Asiu, gdzie chcemy grać? Zaprezentuj się społeczeństwu.
Patrz na to!
Że odkrywasz plecy? Super.
Nie, że jestem bez stanika.
Tak, i temat biustonosza może być dzisiaj dosyć istotnym, chociaż nie będzie to odcinek o brafittingu.
A kto wie, jak skończymy?
Będziesz topless występowała?
Nie będę rozmawiała o tym, czy warto jest nosić biustonosz.
Możesz pokazać jeszcze raz, Asia, te plecy? Oh yeah, baby. Ceciek na babę po 40 daje radę.
Chodzi o to, żeby zaakceptować siebie, niezależnie od tego, jak się wygląda. Mnie cały czas spotykają fantastyczne docinki. Najczęściej głównie panie mają problem ze mną.
O, może tu gdzieś?
Czekaj, tu, o, przy wisience. O, akurat, będę wisienką na torcie.
Stań najpierw tutaj, a potem będziemy...
Nie, no przecież tu jakieś robaczki chodzą, no.
No i co ci z robaczkami? No robaczki jak robaczki, Boże.
Jezu, bzykają się.
No jak to robaczki?
Jezu, jeden na drugim, serio.
Widzisz, weź z nich przykład.
Ach, tylko musisz ten krok trochę tak.
Co jest z mojego kroku?
No nie, no tak, żebyś tutaj tak miał. Boże, dzisiaj wszystko o seksie. Maciek, tak weź.
Słuchajcie, chcielibyśmy dzisiaj się w tym odcinku z wami podzielić pewnymi uwagami dotyczącymi tego, co spotkało Jasię w ostatnim czasie, ponieważ Jasia stała się obiektem, ofiarą bezpardonowych ataków dotyczących jej fizyczności w związku z jej aktywnością na Instagramie. Wielu osobom bardzo przeszkadza fakt, że Jasia nie jest posiadaczką miseczki D. Jakie tam są rozmiary?
Nawet C,
Jakie tam są rozmiary w tym?
A, B, C, D, E, F, G, H i J. Nawet panie do mnie napisały, że mają J i G. Wrzuciłam zdjęcie. Takie niepozorne zdjęcie.
Zaskakujące jest to, że biust 42-letniej kobiety może wywołać aż tyle emocji, który, no...
Właściwie jest taki niewidzialny, nie? Taki trochę niewidoczny.
Tak, tak. Czy Jasiu, zacznijmy od tego, Jasiu, czy ty masz z tym problem?
Jak byłam dojrzewającą kobietą, to oczywiście, że miałam z tym gdzieś problem. Nie uprawiałam wtedy sportu, nie
Myślałem, że chodziło ci o seks.
<laughs> widziałam zalet posiadania małego biustu. Teraz widzę ich bardzo dużo. Nawet jak już byliśmy razem w związku, to miałam swoje takie metody na wypychanie. Na przykład,
No, ale Misiu, ale ja przecież widziałem ten biust potem bez tego wypychania, więc po co to robię?
ale to nie miało znaczenia, no ale miało znaczenie to, że na przykład na plaży miałam takie specjalne kostiumy z wszytymi takimi miseczkami. Kiedy zaczęłam akceptować siebie? Chyba wtedy, kiedy zaczęłam biegać, kiedy zaczęłam uprawiać sport i kiedy zaczęłam czuć, że te piersi byłyby mi zbędne. A pani, która się przyczepiła, ja nie wywaliłam jej i absolutnie pozwalam jej się dalej uzewnętrzniać i wyżywać.
Wyżywać. Ale nie, no, bo ona nie jest, bo ona cię generalnie lubi.
Ona mnie generalnie lubi, tylko nie lubi mojej chudości. I cały czas pije do tego, że jestem zbyt chuda i że bardzo to źle wygląda. I jeszcze mało tego, ona mi napisała, że jestem chora.
Na co? Na chudość?
No bo jestem chuda. Generalnie nie rozumiem, jak wzbudzać może agresja czyjaś anatomia, bo są agresje, czyjaś anatomia.
Agresję, tak.
I tak naprawdę zgłosiło się do mnie mnóstwo kobiet.
Z małym biustem?
Zgłosiło się do mnie mnóstwo kobiet z dużym biustem i z małym biustem, które powiedziały, że to jest fantastyczne, że nareszcie ktoś powiedział, nawet zgłosiły się do mnie panie, 18-letnie dziewczyny, może ja inaczej spojrzę na siebie, może rzeczywiście to jest...
Na swój biust.
Tak, chciałabym stanowić rodzaj takiego bufora pomiędzy tymi ludźmi, którzy gadają czasem głupoty i sprawiają komuś przykrość, a pomiędzy tymi, którym ta przykrość jest sprawiana. Bo tak naprawdę
To już dużo ciekawszy był temat o siurkach gołych, które dostajesz, prawdę mówiąc. Posłuchajcie, bo musicie wiedzieć jedną rzecz, ja tutaj wtrącę coś. Moja żona od jakiegoś czasu otrzymuje bardzo dużo wiadomości bezpośrednich, tak zwanych DM-ów, z męskimi genitaliami. Niektóre są również w stanie, niektóre są w stanie spoczynku, a niektóre są w stanie pełnej gotowości bojowej. Ja muszę przyznać, ja parę razy w życiu otrzymałem w wiadomościach bezpośrednich damskie części ciała, no ale jednak powiedzmy sobie uczciwie, damska część ciała ma tę przewagę nad męską częścią ciała prywatną, że nie znaczy robi kolosalne wrażenie oczywiście na mnie jako na mężczyźnie, natomiast mimo wszystko nie prezentuje ta damska część ciała pewnej gotowości do działania. Natomiast Jasia otrzymuje wiadomości z zawartymi zdjęciami, w których panowie ewidentnie chcą coś zasugerować.
są gotowi. A ty myślisz, że to jest kilku panów? Bo ja się nie przyglądałam, <laughs> wiesz, nie wiem.
W sensie, że myślisz, że poznaję panów po siurkach? No, przepraszam cię bardzo, nie mam takiego doświadczenia w selekcjonowaniu mężczyzn na podstawie ich przyrodzenia.
Ich przyrodzenia.
Zwłaszcza w stanie, kiedy jesteśmy... O, panie generale, gotowi do ataku. Właściwie nie wiem, dlaczego na ten temat zeszliśmy.
To ty zszedłeś.
Znaczy, ja chciałbym powiedzieć, że generalnie jestem trochę zazdrosny, bo ja dostaję coraz mniej tych wiadomości od pań, a Jasia dostaje coraz więcej wiadomości od panów. Jakby któraś z pań zapragnęła, miała potrzebę uzewnętrznienia się w kwestii swoich części prywatnych,
To nie radzę, bo będziecie miały ze mną do czynienia.
to ja nie mam żadnego problemu. Wrzucę to do takiego katalogu, żeby żona nie znalazła.
Ja ci zaraz dam.
Dobra, ktoś ci wysyła zdjęcie swojego siurka. Czy to jest tylko samo zdjęcie, czy jest jakaś zapowiedź, nie wiem.
Jest też filmik czasem.
Jak to filmik? O tym nie wiedziałem o filmikach.
No. No.
I co jest w filmikach?
No, no.
Ding, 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 tak, tak, ten, tego.
Tak, no. Bumerangi albo takie tam, no.
Ale ten siurek coś robi, czy tak po prostu sobie jest?
No ten pan coś robi tym siurkiem.
Ale czy coś jest napisane, albo on coś do ciebie mówi?
Tak, pisze.
No i co tam pisze?
No, że czekam gorący.
Piszą. I on <laughs> Słuchajcie, nawet trochę mi to schleje, bo to znaczy, że moja już nie najmłodsza żona wciąż wzbudza zainteresowanie innych mężczyzn, a to oznacza, że jestem szczęśliwcem, że mam taką partnerkę i że są mężczyźni, którzy mi tego zazdroszczą, więc jestem zdobywcą.
Na ciebie. Naprawdę? Czyli co, znowu chciałeś walnąć komplement, a wyszło jak zwykle.
Nie, ale tak sobie pomyślałem, że panowie, wysyłajcie, ja nie mam z tym żadnego problemu. Dobrze, druga bardzo ważna sprawa jest związana z wyborami prezydenckimi. Joanna Koroniewska została całkiem przez przypadek niemalże członkinią sztabu wyborczego, <laughs> ponieważ...
Znaczy znowu stałam się bohaterką skandalu, nie robiąc tak naprawdę niczego.
Tak, to prawda. Tak, Jasia właściwie to jest artystka skandalizująca. Ma Wybitny talent do wchodzenia w gówno po prostu.
Do wchodzenia nie tam, gdzie trzeba.
Joasia została zaproszona na imprezę do swojej przyjaciółki, kumpeli. Była to impreza, otworzyła salon fryzjerski.
Która otworzyła drugi salon.
Jasia w każdym razie postanowiła sobie zrobić zdjęcie na tle tego salonu. Ta właścicielka ma... Boże święty, no w Polsce nazwiska się powtarzają. Co zrobić?
Duda.
Marylka Duda. W salonie jest napis.
Duda Hair Design.
Jakie oskarżenia się pojawiły pod adresem Joasi? Że Joasia złamała ciszę wyborczą i jeszcze jednocześnie opowiedziała się po stronie jednego z kandydatów.
No, jakiś absurd totalny, no po prostu absurd, absurd i jeszcze raz absurd.
To prawda, ale to jest przeurocze, ponieważ nawet tłumaczenie niektórym osobom, próba wytłumaczenia sytuacji nie zmieniła faktu, że wiele osób twierdziła, że Jasia zrobiła to z premedytacją, że to jest podprogowe działanie, poparcie dla urzędującego prezydenta.
Tak. Aha, przepraszam. Przepraszam. Poczekajcie, muszę tutaj pochwalić mojego męża. Mój mąż odpierał wszystkie możliwe ataki na moją osobę.
Gołą piersią.
Bronił mnie ich tak bardzo, że nawet panie mi pisały potem, jakiego ty masz męża.
W sumie
Był taki dzielny, ja nie byłam w stanie odpisać na żaden komentarz.
nie, bo to było tak nieuczciwe wobec mojej małżonki. Generalnie rzecz biorąc, mam takie wrażenie, że są ludzie, którzy we wszystkim, co człowiek nie zrobi, szukają jakiegoś drugiego dna i czegoś, żeby się móc żeby się tylko do czegoś przypieprzyć. Przypomnę, że podczas wyborów też nam się oberwało.
Akurat byliśmy w drodze na łódkę i <clears throat> byliśmy ubrani tak jak na łódkę.
Tak.
I ktoś nam, wiele osób nam zarzuciło, żebyśmy nie...
No wiele, już bez przesady, ale parę. Że był dress code nieodpowiadający powadze chwili.
Dress code nieodpowiadający powadze, tak.
Czy ktoś z was wie, jak się powinno ubierać? Właśnie.
Właśnie, piszcie tutaj, bo mamy 12 kolejne wybory.
Na koniec jeszcze, żeby uświadomić wam, jak niektórzy się potrafią przypierniczyć do wszystkiego. Nasz bliski kumpel, Łukasz Nowicki, poprosił nas, ponieważ nie ma kanału na YouTubie, a zrobił Hot 16 Challenge, żebyśmy jego Hot 16 Challenge opublikowali u nas.
Tak. Opublikowali.
Teraz o bohaterach na oddziałach zakaźnych. W Bydgoszczy, Gdyni, Lublinie, w Białymstoku, Łomży, Szczecinie.
Zgadnij, jakie zarzuty są wobec tekstu Łukasza.
Nie wiem.
Tam jest coś takiego, że Łukasz mówi w pewnym momencie, rapuje, że biała armia, nie?
Tak.
Punktujecie ciula skutecznie. Biała Armia i ich rodziny. Szacun za wyplenianie tej wirusiny.
No, wiadomo, o co mu chodzi, nie?
O lekarzy.
Tak, jest zarzut o ksenofobię i rasizm.
No.
Słuchajcie, ja naprawdę niektórym radzę czasem wziąć jakąś tabletkę na uspokojenie, nie wiem, napić się piwa, nie wiem, albo może posłuchać do końca, co autor miał na myśli.
Nie, może wystarczy pobiegać albo wyjść na spacer, słuchajcie.
Mówimy to my, osoby, które naprawdę kochają wszystko i wszystkich, mamy ziomków na całym świecie.
Jesteśmy bardzo tolerancyjni, kochamy, naprawdę.
Tolerancyjni, po prostu jesteśmy normalni, kurczę blade, kumplujemy się, lubimy się z Patrycją Kazadi, jakby ktoś, i z Olą Szwed i z wieloma innymi naszymi znajomymi, którzy pochodzą z różnych stron świata i mają różne korzenie.
Tak.
Mamy to w kto skąd pochodzi. Jak można Facetowi zarzucić to, że jest rasistą, bo używał słowa biała armia.
Zacznijmy od siebie, a potem oceniajmy innych, ok? Ja myślę też, że bardzo ważne jest to, żebyśmy pamiętali o tym, że każde słowo może kogoś zranić i to zranić tak, że nie mamy nawet pojęcia jak bardzo. I przestań tu teraz dowcipkować, bo ja wiem, jak ty chcesz zakończyć, że chcesz zakończyć biustem.
Jeżeli jakaś pani ma ochotę przysłać mi na DM-a coś swojego intymnego, nie ma problemu.
Nie, nie! Maciek, przestań! Maciek, przestań!
Moja żona to ja i tak żonie to pokażę, także spokojnie.
Ja nie akceptuję takiego zachowania. Nie, słuchajcie go, bzdury gada, kończmy ten program, kończmy ten odcinek, kończmy ten odcinek.
Naprawdę, nie ma problemu. Może być również biust. Może być również biust. Może być nawet...
Ała!
Nie pokazuj mi tyłka. Ja zaakceptuję wszystko. To może być nawet kawałek uda. Pa!
Nie.
Wyłącz to, wyłącz to.